Ach. Dobra. Wszystko mamy tu wymieszane.
To już jest git.
Kuleczki są... Ej, kulki są miękkie nareszcie. Jeszcze dodajemy robaczki do tego. Ujujuj. To są rosówki, to na nie na razie, to tych nie wsypujemy. Dobra, a całe już. Coś jeszcze dodajemy?
Kukurydzy.
Dobra. Mamy takie robaczki, rosówki. Dobra, zarzucamy zestawy, widzowie. Dobra, robimy zestawik.
Mistrzem w otwieraniu tego.
Widzowie, Filip ma rybę.
Ale ona chyba jest w trzcinach, bo patrzę, a mega wysoko znowu jest ping-pong.
Znam.
Ja cię kręcę. Uciągniesz go?
Trzcina.
W trzcinach znowu.
Chyba ty nie masz szczęścia do tego.
I w krzakach się.
No dlaczego? Widzowie, jak teraz coś puści i ten karp wyjdzie, to ja nie wiem. Będzie duża rybka. I jak w ogóle cokolwiek u mnie weźmie. Ej, ty na tego tygrysiego orzecha musisz trochę bliżej rzucać, żeby jak ci odejdzie, to wiesz co.
Albo cały czas patrzeć na tą wędkę.
Bo Legomaniak miał tam, widzowie, wyrzucony, nie. Na pewno stamtąd przeszedł tam, jeszcze tam dalej i się tak zawrócił i się poplątał. Czekamy. Nie wiem, będziemy próbować. Jeszcze pan mi prawie w zestaw wrzucił. Czekajcie. Widzowie.
Dobra, ale kładź.
Ej, ale zaczęło pikać.
I kołowrotek w ogóle.
Dobra, tam ci.
Zestaw zwijałem.
No i zrobimy tu nowy zestaw.
Patrzcie, jaki okoń. Ej, ile?
Zobaczcie, na metodę wziął.
Ej, jaka to jest trzydziestka?
Jaki okoń. Ej, czekaj, ja mam miarkę.
Ej, dobra, weź zobacz, ale się wpiął.
Nie ma jeszcze.
Ale ogromny gigant.
Trzymaj go, czekaj, trzymaj go.
Ile on ma?
Okoń nam wziął
30!
30.
mamy tu i tego samego.
Ale ci uderzył.
Jaki okoń!
Ej, ale wyleciał. Ale ci rolę zrobił.
Ja tutaj przed chwilą złowiłem leszcza. Lec go odhaczył. Dobra, wypuszczamy. No i tyle. Na razie się tylko tyle dzieje. Przestały trochę ryby brać. No ale ważne, że jest ryba. Padalec, uwaga, ma padalec branie. Jak przez minutę nic nie będzie, to spróbuj. Idzie mu żyłka, widzisz? Powoli.
Ej, dopiero widzowie, co wywaliłem zestaw? Rosówę? Nie wiem.
Trudno. No nic.